Dobra, działa wszystko, mam nadzieję, że tak, bo nie jestem Robert Lewandowski, żeby powtarzać jeszcze raz wszystko od początku. <laughs> Ale będzie tak, co? Że za Robertem Lewandowskim będzie się ciągnąć to, że to jest chyba jedyny piłkarz na świecie, który do karnego podchodzi dwa razy i za drugim razem udaje mu się strzelić. Można się śmiać, ale mówiłem o tym, że to będzie mega sukces, jeżeli będzie remis. I wszyscy moi znajomi mówili, ale tutaj na pewno nie będzie żadnego remisu, nie ma takiej możliwości, a tu proszę. 1-1 z aktualnymi wicemistrzami świata. Co prawda po karnych i teraz można by mówić, gdyby nie Kiwior sfaulował i gdyby, to moglibyśmy wygrać, ojej, co by się wtedy działo. Ten wynik mógł wyglądać zupełnie inaczej, gdyby nie Skorupski. Po raz kolejny u nas wszystko opiera się na bramkarzach. My mamy szczęście do bramkarzy. My jesteśmy think tankiem, my jesteśmy kopalnią bramkarzy. My powinniśmy bramkarzy eksportować naprawdę na cały świat. Jeżeli jesteście w tarapatach, jeżeli wasza drużyna nie domaga, jeżeli nie macie do końca koncepcji na grę, proszę bardzo, wynajmijcie, kupcie naszego bramkarza, bo on uratuje wam wynik. Oprócz Lewandowskiego, Jana Pawła II, Krówek, towarem eksportowym powinni być absolutnie bramkarze. Michał Probierz miał szansę stworzenia kadry bez Roberta Lewandowskiego. Miał szansę stworzenia kadry, która byłaby nadzieją na przyszłość po Robercie Lewandowskim. Chociaż sam Lewy zapewnia, że z kadry nie ucieka. Wojciech Szczęsny również nie potrafi do końca zdeklarować, czy w kadrze zostaje, czy nie. Trudno mu podjąć decyzję, bije się z myślami, wcale się nie dziwię, natomiast powoli trzeba szukać następców i za Szczęsnego, i za Lewandowskiego. Nie wiem, jaka czeka przyszłość Kiwiora w tej kadrze, bo po tym faulu zdarza się, oczywiście, że się zdarza. No, może mieć problemy. Fantastyczne znalezisko w postaci Kacpra Urbańskiego. Bez żadnych kompleksów wychodzi na duży turniej, daje z siebie wszystko, gra agresywnie, jest głodny piłki, walczy do końca, wie absolutnie, że trzeba się pokazać. No jeszcze nigdy w takich superlatywach nie mówiliśmy o przegranej, bo przegraliśmy i z Holandią, i z Francją, i z Austrią. Okazuje się, że to Austria była najtrudniejszym rywalem i najbardziej takim największym czarnym koniem naszej grupy. Francuzi wychodzą raptem z drugiego miejsca czy z trzeciego? Francuzi wychodzą z drugiego miejsca, Holandia wychodzi z trzeciego. No tak, no bo Austria, która wygrywa z Holandią, to faktycznie jest duże zaskoczenie i tam też było mocno strzelane 3-2. Pomijając tą samobójczą bramkę w szóstej minucie. No i Polacy. No i tutaj można by naprawdę mówić gdyby. Nam ciągle gdzieś tam brakuje jakiegoś takiego pyłku szczęścia, czegoś takiego, co można by posypać i sprawić, że będziemy grać w jakiś sposób inaczej. No ale coś się nowego pojawiło, to znaczy pojawiła się gra odważna, pojawiła się gra defensywna. Nie mocno cofnięcie, ale właśnie mocno do przodu, w ataku.
Faktem jest, że piłkarze mówią w różnych sportowych językach. Mam takie wrażenie, że Robert Lewandowski, który do końca jeszcze nie porzucił, albo inaczej, Robert Lewandowski, który mówi w dwóch językach, hiszpańskim i niemieckim. Wojciech Szczęsny, który mówi językiem włoskim, tak samo jak Kacper Urbański. No i mamy taki miszmasz różnych stylów i mam takie wrażenie, że Michał Probierz jednak nie, to, co mu się nie udało, to połączyć właśnie tych stylów. Nie potrafił wyciągnąć tego, co jest najlepsze z tych piłkarzy, a starał się znowu uszyć coś na nowo. I mam takie też wrażenie, że przychodzi kolejny selekcjoner, który mówi, dobra, teraz będziemy grać tak. I ma raptem parę tygodni na to, żeby nauczyć drużynę grania według własnych założeń. Gdzieś zabrakło chyba wysłuchania tych piłkarzy, chyba jeszcze poukładania. Narzekał sam Probierz na to, że po bokach mu brakuje, że z tyłu mu brakuje. No więc czas na wielkie łowy. Z jednej strony mówi o tym, że jest zalążek drużyny, jest zalążek reprezentacji, która na następnych turniejach to dopiero pokaże. Tylko że wtedy też do gry wejdą inni piłkarze w innych drużynach i znowu będzie, że wyprzedzają nas o epokę, jeżeli chodzi o szkolenie zawodników. To przecież Michał Probierz odpowiadał za młodzieżówkę, to przecież on szkolił te kadry, to on miał im wskazywać, w jaki sposób grać w piłkę. Po czym sięga po starych, sprawdzonych na dużych turniejach zawodników, dając nielicznym młodym szansę i mówi, no to teraz będziemy grać i będziemy się uczyć i będziemy patrzeć, jak grają inni, bo inni grają bardziej agresywnie, a my dopiero będziemy się tego uczyć. No to kiedy mieliśmy się tego uczyć, jak nie za Probierza, który był w kadrze młodzieżowej? Myślę, że po tej euforii, jaką jest remis z Francją, przyjdzie czas rozliczeń. PZPN zapewnia, Probierz zostaje. No pewnie, że zostaje, bo już tylu przerobiliśmy selekcjonerów, że chyba najwyższa pora trochę od tego odpocząć i nie szukać po raz kolejny nowego, który będzie chciał się wykazać. Już mniej więcej wiemy, na co Probierza stać. Wiemy, że potrafi rozmawiać z drużyną, że ma wśród nich chyba jakiś taki szacunek i posłuch. No tylko pytanie, czy mając światowej klasy piłkarzy, mamy też światowej klasy selekcjonera. Myślę, że przed Michałem Probierzem teraz bardzo dużo trudnych rozmów. Wszyscy muszą trochę wyluzować. I piłkarze muszą wyluzować, bo muszą mieć świadomość, że to nie jest tak, że przychodzą na konferencję i muszą się przed dziennikarzami tłumaczyć, którzy ich tam rozliczają, bo wszyscy, mam takie wrażenie, są mocno napięci i Michał Probierz musi pewnie trochę wyluzować i wziąć na klatę również to, że no sorry, ale mimo trudnej grupy były takie momenty, kiedy można było trochę lepiej zagrać, a tłumaczenie, że gdyby wyciągnąć 35 minut ze 180, no to się nagle okazuje, że ile to jest? 20% dobrze zagraliśmy? No to 20% dobrze rozegranych minut na spotkaniu z dwiema drużynami, no to sam pan Michał Probierz przyzna, że to jest niewiele. No. Ale mówiłem, że będzie remis. I mówiłem, że wszyscy będą mówić, no dobra, z Austrią nie poszło, z Holandią nie poszło, ale z aktualnymi wicemistrzami świata zremisowaliśmy 1-1, graliśmy jak równy z równym. No i koniec końców, chociaż pierwsi odpadamy z tego Euro, to jako pierwsi wracamy w dobrych humorach.